Dobry wieczór, witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Właśnie włączając kamerę miałam powiedzieć, przyzywam dzisiaj wiatru <laughs> nieczyste zamiast dzień dobry. No tak, dużo rytuałów i w głowie regułki się plenią. Witam, witam. Mam nadzieję, że jesteście przygotowani czterema świecami. Będziemy wzywać żywioły, kreślić krąg, a potem dla każdego żywiołu zapalimy jedną świecę, by bogactwo, fortunę i dobrobyt nam zapewnili. Także co? Myślę, że możemy zaczynać.
Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi. Niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona. Gaja i Pan. Wzywam do kręgu i witam serdecznie wszystkich o czystym sercu czyniących ten rytuał. Usiądźcie, czyńcie, poczujcie się bezpiecznie. Jego granice wszelkie złe energie wchłoną. Będzie on dla nas wzmocnieniem i prawdziwą ochroną. Wejdźcie tutaj bez lęku, wzbudźmy krąg czystej mocy. Przekroczmy go z czystym sercem i czyńmy magię tej nocy.
W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Moi kochani, żeby dodać naszej osobistej energii naszym świecom, możecie wziąć jakąś szpilkę, gwóźdź, napisać na tych świecach swoje imię, ewentualnie zadzierżyć je mocno w dłoni i chuchnąć na nie 3 razy. Pokłońmy się Panu powietrznych przestworzy i zapalmy dla niego świecę w intencji bogactwa i dobrobytu dla nas i naszych bliskich. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Niech wiatry i wietrzyki zaniosą mu moje prośby o powodzenie finansowe. Pokłońmy się władcy ognia i złóżmy dla niego ofiarę. Niech ta świeca będzie naszym darem. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ognia i żaru, rozświetlaj mu drogę do mojego domu. Dodaj mocy sprawczej do mojego czaru.
Pokłońmy się władcy wody. Złóżmy dla niego ofiarę. Niech ta świeca będzie dla niego naszym darem. <clears throat> Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, niech krople jezior i strumieni zaprowadzą go do mnie, zaprowadzą go do mojego domu i przyniosą mi sukces i bogactwo. Pokłońmy się władcy ziemi. <clears throat> Złóżmy mu naszą ofiarę. Niech ta ostatnia świeca będzie dla niego darem. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem drzew, unieś moje pragnienia ponad ziemię, by mogły bezpiecznie odnaleźć swoją drogę. Koło czterech żywiołów jest zamknięte. Koło czterech stron świata jest gotowe. Koło czterech świec mocy działa. Koło czterech przestrzeni otacza mnie powodzeniem finansowym. Koło czterech, poprzez moc czterech żywiołów jest ze mną, jest przy mnie na zawsze. Tak się dzieje, a więc tak jest. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny. Tak się dzieje, a więc tak jest. Dziękuję Wam, po trzykroć Wam dziękuję za wspólne działanie na powodzenie finansowe i na to właśnie dla nas tu wszystkich będących w kręgu naszą energię kieruję. Buziaczkuję Was, moi kochani, bardzo mocno. Pamiętajcie o łapkach. Jutro spotykamy się na... Niech ja wezmę ściągę.
Rytuał odcięcia od wrogów. Można przygotować naczynko do spalania, kartkę, sól, świecę, kadzidło, wodę, czyli przedstawicieli czterech żywiołów, długopis. To będziemy odcinać wrogów znanych i nieznanych. Myślę, że dosyć korzystna działalność nastąpi jutro. Buziaczkuję Was bardzo mocno i za moment w nowym okienku odpowiedzi kart na Wasze pytania. Także do zobaczyska. Pa, pa!